Hej, tutaj Olek, aka vuzzey i Chill Out. Powiedziałem, że Warfighter nie do końca mi się podoba i tak dalej, ale no gameplay jak najbardziej będą cały czas. Tutaj właśnie macie taki bronią AK-103, czyli tym właśnie takim moim ulubionym gnatem z tej gry. I chyba tutaj nawet grałem... Nie, to nie był Grom, to był jednak SOG szwedzki, ale myślałem, że właśnie zagrałem Gromem. No i ta runda, którą tutaj rozegrałem, była, można powiedzieć, wyśmienita i była taka esencyjna, jeżeli chodzi o Warfightera, bo chciałem w zasadzie, żeby każda moja runda wyglądała tak, jak ta jedna. Czemu wszystko tutaj padło, te najlepsze killstreaki, jakie można w ogóle osiągnąć w tej grze. I można było tutaj zobaczyć taki naprawdę teamplay, taki teamplay. I to jest jedna z przyczyn, dlaczego ten gameplay nie ma dźwięku, ponieważ siedziałem na TS-ie i rozmawiałem z partnerem z mojej drużyny, więc tutaj i tak no, nic byście nie usłyszeli wartościowego, więc wolę już wyciąć dźwięk i powiedzieć trochę słów od siebie. I przede wszystkim ten teamplay, no dzięki temu teamplayowi można powiedzieć, tutaj padł Apache, który jest, no kurczę, jak można zrobić Apache'a takiego, że osoba, która wbija killstreak, praktycznie nic nim nie zabija, bo może nim tylko sterować i nawalać rakietami, a osoba, która jest no, członkiem tej drużyny ogniowej, może w zasadzie napierdzielać do woli. To jest trochę, no wiecie, o co chodzi. Ja wbijam, a korzysta ta druga, chociaż nie mam tutaj za złe tego, że ta druga osoba korzysta, a nie ja, tylko chodzi o to, że no kurczę, no też bym sobie chciał dobrze pofragować z racji na to, że to ja zasłużyłem na tego Apache'a. Ale mniejsza z tym. Tutaj, tak jak ostatnio troszkę negatywnie wysławiałem się o Warfighterze, to tym razem chciałbym jednak zauważyć pozytywne strony tej gry, bo jest ich no równie dużo co tych negatywnych, a może i nawet więcej, tylko że te negatywne są na tyle mocne, że troszkę krępują tą grę. Słuchajcie, te właśnie drużyny ogniowe, no to jest rzecz przepiękna i najlepsza, jaką można było sobie wymyślić. Słuchajcie, podchodzimy do członka drużyny, naciskamy jeden przycisk, on ma pełne życie, ja mam pełne życie i mamy pełne ammo. I <coughs> przepraszam, pieprznąłem w mikrofon. Od tego momentu tutaj już nie będzie ani jednego zgonu na tym gameplayu. Tylko ja, moje AK-103, mój członek drużyny w postaci Kubolakowa. Ten człowiek był niejednokrotnie mylony z klocuchem, ale tam mniejsza z tym. I co mogę więcej mówić o drużynie ogniowej? Bardzo, bardzo, bardzo mi tutaj pomagał właśnie Kuba, bo wiecie, co robiliśmy? Normalnie prosiłem go, słuchaj, wyskocz tam, mów, gdzie są, jak cię zabiją, to ja będę widział, no i wbiję sobie killstreak. I na takiej zasadzie, mimo że on o wiele mniej korzystał, no to w zasadzie potem z tego Apache'a mógł skorzystać i to był jakiś taki rewanż. Jak miałem mniej HP, sobie uciekałem, on tam właśnie trzymał front, jak widzicie, tutaj nawet przez ściany go widziałem i w momencie, w którym on padał, ja również widziałem jego zabójców przez ściany, więc no, te kille były takie banalne, że aż bezproblematyczne. No i No i cóż, momenty były też takie, że spadały FPS, ja się kryłem, on gdzieś tam koło mnie sterczał i to wszystko widział, to wszystko tam mi donosił, co się działo, tak jak tutaj, 18 HP, mimo że absolutnie, no teoretycznie nie powinien, w Call of Duty, o, porównajmy to do Call of Duty, w kodzie tamten koleś nie zabrałby mi nic HP, natomiast no Warfighter trochę inny silnik jednak ma i dalej, dalej jestem pod wrażeniem tego, że dało radę spierdzielić Frostbite'a dwójkę tak, tak masakrycznie, bo jeszcze raz powtórzę, jeżeli bym ja miał dosłownie mapy z Close Quarters i do tych map killstreaki i nowe bronie ewentualnie, plus te drużyny ogniowe, to byłaby gra idealna. Nigdy więcej nie spojrzałbym na Call of Duty, na Battlefielda bym spojrzał, ale na Call of Duty nigdy więcej. I tutaj też właśnie postanowiłem przyczekać. Tu był akurat spadek klatek, dlatego musiałem się trochę przyczołgać, ale też no nawet z niepełną liczbą klatek ja musiałem się wyrwać czym prędzej. I właśnie jest to ta klasa, która ma powiększone, to znaczy nie, wzmocnione magazynki, czyli ta lepsza amunicja, która tam mnie w jakiś sposób wspomaga. Tutaj też widzieliście właśnie oddałem ammo, to znaczy odnowiłem amunicję członkowi drużyny. Miałem tutaj również wszystkie killstreaki prawie jakie miałem, to używałem na rzecz teamu, żeby nie ryzykować, bo te fragi nie zawsze wpadną, nie zawsze będzie tak jak chcemy, nie zawsze poślemy w dobre miejsce artylerię bądź tam jakiś helikopter i on nikogo nie zabije praktycznie. To zauważyłem właśnie, to jest duża różnica, jeżeli chodzi o MoHa 2.10 a tego MoHa Warfightera. Tutaj strasznie ciężko jest zabić wszelkiego typu nalotami i airstrike'ami. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale naprawdę miałem z tym straszne problemy. Tutaj również widzicie akcję. Wysłałem go na śmierć w zasadzie. No i widziałem dzięki temu, gdzie jest jego zabójca, a zatem był on moim fragiem. Nawet chyba nie używałem tutaj tej wzmocnionej amunicji i długo wstrzymywałem się z użyciem tego UAV, które działało. Już właśnie teraz chyba zrozumiałem, jak działa to UAV. On nie spotuje wszystkich, tylko tych, którzy są w jego obszarze. No i oni pojawiają się w takich kwadracikach, w takich kryształkach albo sześcianach. Nie, to nie są sześciany, sześciany to są chyba, nieważne. Pojawiają się dosyć wyraźnie na mapie i o wiele łatwiej jest ich zobaczyć niż tych, którzy strzelają, bo szybko znikają. Natomiast tutaj chyba właśnie wbiłem mojego Apache'a, voila. I mogłem być tylko pilotem. Już go wezwałem, jak mieliśmy, no, przewagę tych 20 fragów nad przeciwnikiem prawie, ale zobaczcie, jak ten Apache szybko zszedł. Zabiłem, nie wiem, dwie albo trzy osoby za jego pomocą, no i potem już jego żywot się skończył, ponieważ tak mocno że zaczęliśmy obrywać, że no nie polatał, nie poszalał wariat Ale te dwa kile zawsze z niego wpadły. Chociaż no nie do końca podoba mi się ten wygląd Apache'a. Już w tym momencie miałem chyba wynik 19-2. Zaspoiluję, kończy się 25-2, czyli no można powiedzieć, że mój najlepszy mecz do tej pory w MoHu. Ale ich niedużo rozegrałem. Tam no nawet nie mam w tym momencie chyba 5 albo 10, nie, 5, około 5 godzin teraz mam dopiero w MoHu, więc to jest naprawdę mało, uwierzcie mi, wiem, co mówię. No i przed nami jeszcze około 4 fragi. Co mogę wam powiedzieć? Mogę was zachęcić do komentowania i lajkowania. Za niedługo pojawi się filmik z Q&A, czyli Frequently Asked Questions, bo muszę być oryginalny i inny niż wszyscy, a i tak to <laughs> wychodzi na to samo. No i powoli będę się z wami żegnał. Jeszcze tutaj zobaczymy jakieś zabicia do... O właśnie, dopiero w tym momencie użyłem tych powiększonych magazynków, ulepszonych, przepraszam, i zauważyłem, że o wiele większy recoil ma broń z tymi właśnie magazynkami, bo jeżeli używamy tych zwykłych, to ta broń no w miarę elegancko trzyma się celu, trzyma się tego, na co nacelujemy, ale kiedy już założymy te ulepszone magazynki, tą ulepszoną amunicję, to odlatuje jak porąbane. No i no, zwycięstwo było dosyć duże nasze nad tamtym teamem. Za niedługo jednak wrócę do tego Warfightera po tym patchu, bo już zapowiedziano, już nawet wyszedł patch dla serwerów, no ale jeszcze nie dla klientów. Mam nadzieję, że on dużo zmieni, mam nadzieję, że będzie bardziej podobna ta gra do Battlefielda trójki, jeżeli chodzi o wyczucie. No i już ostatnie fragi. Nie wiem nawet, czy nie wbiłem ostatniego fraga w tym meczu, na pewno mi na tym bardzo zależało. Aż z ciekawością teraz spojrzę na gameplay i zobaczę, czy mi się to udało. Oczywiście, że mi się udało. W takim razie dziękuję za oglądanie. Jeżeli możecie, to dajcie łapkę pod tym filmem w górę i widzimy się w następnym gameplayu. See ya!